Dzień dobry, jestem Avaleth i witam was w kolejnym odcinku EliteCraft, teraz z Avalethem. Tak, wcześniejszy odcinek był z Arentisem, bo byłem Arentis, teraz jestem Avaleth. Ta nazwa się już pewnie nie zmieni. Ta nazwa bardziej mi pasuje i tak dalej. Zastanawiacie się pewnie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na mapie surowcowej. Przepraszam za mój głos, jakby coś tam tak coś, e, coś mnie gardło boli. Dobra, przejdziemy do itemków. Zdobyłem w końcu diamentową zbroję i diamentowy miecz. Jest. Teraz w tym odcinku pozbieramy sobie trochę materiałów na dom. Przy okazji może znajdziemy jakieś diamenty. Tu też obsydian. Bo fajnie było poszukać jakichś surowców. Gdybym chciała wskoczyć. I tak dalej. Wow, wow. Ścina. dwanaście F P S ów. Dobra. Hop. Mm, ten może odcinek może być taki nudny trochę. I w następnym odcinku powiem wam, że... To znaczy powiem wam teraz w tym odcinku, co będzie w następnym. Uwaga, następnym będzie... Haha. Następnym będzie z gościem o nazwie, który gra <clears throat> z nazwą... Mm, który gra z nazwą... Nie pamiętam jak już szczerze, bo jeszcze mi nie mówił. Ale <clears throat> też jak chcecie, możecie się zgłosić. Ja wam mogę odpisać czasami na YouTubie. Escape'a będziemy nagrywali tylko w partach. Niestety. Czy na razie escape'y, to nie wiem, czy tak rozsądnie je robić, bo mm, dość mało osób na serwerze. Nie wiem, czy jest sensem robić, bo, bo mam mało miejsca na dysku dość.
Kurde. Jakiś redstone. Za redstone'em są często diamenty, dlatego ja zawsze redstone kopię. Nie opuszczam żadnego surowca. Tu nic nie ma. Mm, s-, jeszcze z informacją do tego serwera. Na razie nie mam czasu go robić, nie chce mi się i tak dalej. No, no ale wiecie. Trochę tak informacyjnie teraz jest. Bo nie chce mi się go robić, naprawdę. Nie wiem, czy on w ogóle wyjdzie. Jak już to później. Bo wiecie, jeszcze nie chcecie. Nie wiem, w ogóle nie będę robił tego serwera, dopóki nie napiszecie mi pod którymś tam filmikiem, czy tam na P W. Tam mama, mama. Mm, wiadomości o treści, na przykład mógłbyś zrobić serwer, jakiś mógłbyś coś tam, coś tam. To trzeba by było jakiś, nie wiem, taki jakiś za, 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 jakiś taki płatny bym musiał zrobić, żeby wiecie, na przykład za odbanowanie się i tak dalej. Zrobię sobie mostek. Za odbanowanie się. No i T D, bo jak ma być serwer non-premium, non-hamachi, znaczy premium to na pewno będzie. To musi być premium. O, redstone. Dobra, nie ma żadnego zła, nie ma. Tu jeszcze redstone. Nie, ja nie mówię redstone. Ja mówię redstone. Więc nie mylić. Dobra, spoko. Nie ma nic ciekawego. To idziemy stąd. Wow! Wpadł do lawy. To się nieźle wkurzył. Serio. Tutaj redstone na lagi. Ach, nic nie drogiego. Op, op.
Redstone. Ciekawe, czemu to się nazywa redstone, a nie kabel. Coś takiego. W sumie dobrze, że to się nazywa redstone, a nie kabel. To by było trochę głupie, jakbyśmy wydobywali kilofem kable. Dobra. Wydobędę tego redstone'a i może będę kończyć ten odcinek, bo jeszcze chcę nagrać. Znaczy nagrać. Jeszcze muszę odrobić lekcję. No jeszcze jest dwudziesta. Dobra, wiecie co? Tutaj to skończymy. W następnym odcinku pójdę na hardcore. A w ogóle nie. Wiecie co? W następnym odcinku może sobie kupię jakąś działkę. Możliwe. Dobra. Oj. <laughs> Jestem Avaleth. No, to jest taki odcinek krótki. Będą takie krótkie. Nie mam dużo miejsca na dysku, mówiłem wam. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i co, pa pa. Pa, pa.